Piesunie, co się stało? Maluszki. Spokojnie. Spokojnie. Nie ruszaj się. Co się stało? Co się stało, piesuniu? Chcesz podejść? Boże. Chcesz podejść, tak. Spokojnie. Spokojnie. Mateusz ładny. Spokojnie, Boże. Trzymaj. Kręć, kręć. Spokojnie, nie bój się, kochany, nie bój. Macie obrożę? Ty masz jakieś zielone, mają oba jakąś przeciwpchelną zieloną. Nie wiem, czy ktoś ich nie wywalił, bo... Chodź, mam. Zobacz, co ja mam, głodny jesteś? A, ale tylko bez ręki. Chodź, masz, masz, nie bój się. Masz paróweczkę ci przyniosłam, nie. Ty trochę chudzony jesteś, Boże. Ktoś swój, malutki, chodź na paróweczkę, chodź, proszę. Chodź na paróweczkę, super. Dobry piesio, spokojnie. Chodź, wody masz. Jest woda, jest, spokojnie. Spokojnie, malutki. Napij się, napij. Paróweczki lepsze. Jest paróweczka, trzymaj. Chodź, chodź. Chodź, nie bój się. Chodź, chodź na smyczkę, przypniemy pieska. Nie bój, przypniemy, chodź. Chodź, maluchu, Siusiu. Super, Siusiu, chodź. Chodź, chodź. No chodź. Ale ty masz haszczakowe oczy, chodź. Daj, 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 bo zjesz opakowanie, daj, daj, no daj. No daj, daj, puść, puść, piesiuniu, puść. Głodny, ty nie możesz chodzić, on jest strasznie wychudzony. No już, już, spokojnie. No, pyszne paróweczki, tak, super.
Wysyp to z siatki trochę, wysyp tego.
Dobre paróweczki, super pieski.
A trzymać to jeszcze?
Nie, połóż.